Są tacy fotografowie, którzy potrafią fotografować, jakby fotografii nie było. W takim sensie, że jakby nie zostali nigdy zakażeni, nauczeni jakiegoś stylu fotografowania. Jakby byli totalnie wolni. Właśnie takim fotografem jest Daido Moriyama. Książka, którą Wam prezentuję w spisie lektur, nazywa się Tales of Tono. Jest jednym z klasycznych fotobooków Daido Moriyamy, mistrza publikowania książek fotograficznych z Japonii. Jest to unikatowa książka między innymi z tego powodu, że metoda pracy Moriyamy polegała w ten sposób, że każde kolejne zdjęcie w książce to jest kolejna klatka na negatywie. Czyli on, pstrykając fotkę, ma ją gdzieś z tyłu głowy, w świadomości i kolejną fotografię robi na zasadzie przypadku albo intuicji, albo jakichś szczątków pamięci z poprzedniego ujęcia w relacji z tym poprzednim i reprodukuje negatywy 1 do 1 w książce. Bardzo cenię tę publikację między innymi z tego powodu, a drugi powód to jest taki, że Daido Moriyama opowiada w tej książce w sposób oczywiście bardzo taki luźny, interpretuje historie ludowe Japonii, które właśnie pochodzą z tego dystryktu Tono. Ale co jest fajne, nie robi tego tam. W sensie, żeby opowiedzieć o historiach, które stamtąd pochodził, nie trzeba tam jechać. Świadomość rzeczywistości, możliwości fotografii są takie, że możesz opowiadać o jakichś światach, nie będąc w tych światach. I to poczucie wolności i bycia wszędzie za pomocą fotografii jest wielkim jej potencjałem. Bardzo Wam serdecznie polecam pochylenie się nad tym fotografem Daido Moriyama, jeden z najważniejszych fotografów XX wieku. Życzę wszystkiego dobrego, miłego dnia. Link ze spisem lektur do pobrania poniżej. Trzymajcie się, cześć.